Pani Martyno, drugi mecz z B K S BOSTIK Bielsko-Biała w tym sezonie i, i drugi raz trzy do zera. Chyba macie jakiś patent na bielszczanki, bo yy, było kilka drużyn, które tutaj w hali pod Dębowcem przegrywały.
Tak, właśnie też trener nas ostrzegał, że, że Bielsko bardzo dobrze gra u siebie na sali i, i wiele zespołów tutaj miało potknięcia. Na pewno hala jest specyficzna, jest dużo większa niż, niż przynajmniej nasza hala i te punkty odniesienia mogą, mogą się dosyć różnić. Dlatego tutaj nas na pewno sztab przestrzegał przed tym. Ale też chyba wychodzi z tego, że, że, że dobrze, dobrze nam się gra z Bielskiem, dobrze funkcjonuje blok, blok obrona. I, i dzisiaj nasza rozgrywająca też świetnie rozdawała piłki, także myślę, że to gdzieś też było kluczem do tego zwycięstwa.
Już przed meczem było wiadomo, że po rundzie zasadniczej zajmiecie trzecie miejsce, ale nie podeszliście jakoś inaczej do tego meczu niż do innych ligowych spotkań, bo cały czas pierwszym składem i, no i to się dzisiaj na pewno sprawdziło i spodobało.
No zdecydowanie nie, bo zdecydowanie tak, odpowiadam na to pierwsze pytanie, <laughs> że nie podeszliśmy <laughs> łatwo. Dla nas najważniejsze jest to, żeby po prostu grać i wygrywać. My też potrzebujemy tych wygranych, także do każdego meczu staramy się podchodzić osobno i tak samo skoncentrowane i z taką samą energią, żeby po prostu też no mimo wszystko nauczyć się tego rytmu meczowego, wygrywania, tego pójścia za ciosem, żebyśmy nie falowały naszą grą, tak jak to się zdarzało w tym sezonie. Dlatego, e, dlatego tym bardziej nie chciałyśmy teraz, pomimo że wiedziałyśmy, że już jesteśmy gdzieś bezpieczni na tym trzecim miejscu, e, nie chciałyśmy odpuścić tego spotkania właśnie dla tych innych rzeczy, które, które mogą nam zaprocentować w przyszłości.
B K S BOSTIK Bielsko-Biała dalej nie wie, z kim zagra w ćwierćfinale, bo to będzie albo zespół z Polic, albo z Rzeszowa. Wy też nie wiecie i czekacie, więc będziecie jakoś specjalnie trzymać kciuki za którąś z ekip, żeby się spotkać z nim właśnie w ćwierćfinale?
Myślę, że kalkulacje gdzieś tam nas omijają, bo, bo każda z tych drużyn będzie, będzie ciężka i będą te ciężkie mecze. Natomiast koleżanki mnie rozpraszają. Przepraszam. <laughs> Jeżeli chce się wygrać te najważniejsze trof-, naj, naj, największe trofeum, najważniejsze, to, to trzeba grać z każdym i wygrywać z każdym i nie ma tutaj innej drogi. Także e, czy będzie to, najpierw jeszcze trzeba przejść te pierwsze play-offy z, z zespołem z szóstego miejsca w naszym przypadku. E, także jeszcze do tych finałów czy półfinałów daleka droga, e, bo te wcześniejsze mecze będą, uważam, bardzo, bardzo trudne. A je, jeżeli uda nam się przejść dalej i w co głęboko wierzę, to, to myślę, że czy będzie to Rzeszów, czy będą to Police, musimy, musimy zagrać na sto dwadzieścia procent swoich możliwości, bo okej, z Chemikiem dwa razy wygrałyśmy, z Rzeszowem nie wygrałyśmy, natomiast obydwie drużyny to są bardzo ciężsi, ciężcy przeciwnicy dla nas.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Bardzo mi się... Ewelina zero do trzech, tak kończy się ostatni mecz fazy zasadniczej. Czego dzisiaj zabrakło? Bo chyba tych rzeczy trochę było.
Myślę, że przede wszystkim doświadczenia i, i troszeczkę też umiejętności. Jednak zespół z Ł K S-u jest tak zbudowany, że, że ma pokazać klasę w tej lidze i w tym meczu to zrobił. My się możemy jak najbardziej uczyć i takiej postawy i, i też siatkarsko myślę. I, i tak uważam, że, że była fajna walka i fragmenty tego meczu naprawdę były bardzo ciekawe dla oka, no ale jednak trochę za mało.
Lekcja mimo wszystko wyciągnięta, bo spotkanie w Łodzi to był najkrótszy mecz w tym sezonie, nasz. Godzina sześć minut, dzisiaj, dzisiaj trochę, trochę dłużej, więc ta walka rzeczywiście była. Szkoda, że, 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 że nie udało się chociaż tego seta.
Oczywiście, że tak, byłyśmy blisko, gdzieś tam cały czas y, kręciłyśmy się koło remisu, nawet do dwudziestego punktu, natomiast e, później, później gdzieś tam e, drużyna z Ł K S-u nam odjeżdżała. Cieszę się, że, że ten mecz na pewno nie wyglądał tak jak ten w Łodzi, bo, bo on się nam śnił nocami i, i bardzo, bardzo przeżywałyśmy go jeszcze długo. Na pewno przede wszystkim nie chciałyśmy dopuścić, żeby, żeby ta sytuacja się powtarzyła. Natomiast w tym sezonie po prostu czasami tak jest, że, że jakiś zespół nie leży i zdecydowanie jest to Ł K S, bo, bo jednak to są chyba, myślę, nasze takie dwa najsłabsze mecze w tym sezonie. Eee, no ale cieszę się, że były inne drużyny, które nam bardziej pasowały.
No właśnie, jedną z tych drużyn, można powiedzieć, był, była grupa Azoty Chemik Police, bo przecież tutaj w hali Poddębowce wygraliśmy z Policzankami i kto wie, czy właśnie e, drużyna z Polic nie będzie naszym rywalem, no bo jeśli nie Police, to Rzeszów, więc bardzo trudny rywal tak naprawdę w tym ćwierćfinale. Z jakimi nadziejami przystąpimy do tych meczów?
I z jedną i z drugą drużyną grałyśmy po dwa punkty. Eee, różny, różnie te mecze wyglądały, różnie się układały. Myślę, że my po prostu musimy zagrać najlepiej, jak potrafimy i przede wszystkim być e, bardzo odważne w swoich działaniach, bo, bo wiadomo, że z góry nie będziemy faworytami w tych spotkaniach, na kogo byśmy nie trafiły. Natomiast jesteśmy na tyle nieobliczalną drużyną, że myślę, że jednak to drużyny i z Polic, i z Rzeszowa będą bardziej się obawiały tych spotkań <laughs> niż my, bo jak mówię, my nie mamy za bardzo nic do stracenia. W tych meczach przeciwko tym drużynom prezentowałyśmy się całkiem nieźle i mam nadzieję, że, że, że pokażemy na pewno ogromną walkę i taką chęć zwycięstwa w tych meczach w ćwierćfinale.
Dzięki bardzo.